Nagrywamy drugą część, zaczynajmy. Też trzy minuty, teraz będziemy jeździć. Igor na hulajnodze.
Bo ja nie mam deski.
Wo- no właśnie, Wojtek na desce. Dobra, chodźcie. Będzie trochę nie widać mojej twarzy, bo jest słońce.
Nie, nie, nie przejmujcie się nimi, oni same.
No, to są kumple mojego brata i jakby coś to nie widać mojej twarzy, bo jest słońce, straszne słońce. Bo niedługo lato, więc no, jest ciężko.
Lepiej odwróć się w inną stronę od słońca.
Nie, no dobra, widać mnie?
Ej, panowie! Panowie, kto wam pozwolił grać moją piłką?
W, te, w pewnych momentach nie będzie widać mojej twarzy, bo jest straszne słońce, jak widać, przez co, za, przez to tak świeci, że po prostu mnie nie widzicie, a, ale zaczyna się lato, więc to nawet plus, bo będzie dobrze. Dobra, teraz dalej jeździmy. Co, Wojtek?
No, jasne.
Na razie daję stopa, bo jest strasznie gorąco i trzeba coś załatwić z kumpla, a koleżkami mojego brata. Wie, dalej nagrywamy. Jezusiu, zaraz z niej to załatwimy. Weź piłkę, Igor. Dobra, idziemy teraz do cienia, więc będzie mnie widać. Jedziemy do cienia, żebyście mnie widzieli. Więc, no, będzie się trochę bujać.
Jeździmy sobie wokół szkoły, nie?
Ter- no, bo jesteśmy na boisku, bo ogólnie. No, mieliśmy się spotkać z Wojtusiem, więc sobie tak jeździmy.
No.
To jest Wojtuś. <laughs> Żebyście bardziej go zobaczyli. Zaraz filmik ma dwie minuty, więc ten, jakby coś to prze... W sumie przed sekundą był tamten filmik, bo nagrywamy to trochę szybciej, bo Wojtek nie będzie miał za dużo czasu i też zaraz idę na trening piłki nożnej. Więc w domu yy, to będę zacznę robić. Choć se, wtedy już y, dawno zobaczycie ten filmik. No, przyszedł Igor.
Dzień dobry, zapierdzieli im piłkę, piłkę, dlatego musiałem pójść.
No. Jeszcze minutkę, będzie jeszcze jedna część dzisiaj, ale jeszcze minutkę jeździmy. Kolejna część może będzie dłuższa i spróbuję jakoś z tego zrobić film, ale na razie nie.
Po, pomajstrujemy.
Więc tak, pomastrujemy z Igorem. A i pamiętajcie, jeśli urwie filmik na YouTube Shortsach, to nie, że ja to źle nagrałam, tylko, tylko pamiętajcie, mówcie, pamiętajcie, że to po prostu YouTube Shorts mi urwało trochę filmika, okej? W komentarzach napiszecie, czy rozumiecie, czy też tak mieliście, no i będzie okej. Dobra, dalej sobie jeździmy. Zaraz idziemy sobie chyba pokopać piłkę, a nie.
O Jezus, kopnąłem rynnę.
Już <laughs> jesteśmy pod rynną. Będziemy teraz kończyć, bo jeszcze dziesięć dokładnie już. Pa.